O, o, o. Mm. A, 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 Mój zeszyt do kaligrafii.
A więc zobaczymy, jak sobie radzisz.
O, pisanie jest takie trudne. Nie zawsze umiem dobrze stawiać litery. A, a.
Dajcie mi A!
A.
Dajcie mi B! B! Dajcie mi C!
C.
I tak spędził resztę nocy, śniąc o literach i wszystkich wspaniałych opowieściach, jakie z ich pomocą kiedyś napisze. Ale kiedy we wtorek położył się spać, cały czas myślał o mamie, za którą bardzo tęsknił.
O.
Witam, witam ponownie.
O.
Dzień dobry.
A. Witaj.
Witaj!
O, a,
Hej, hej!
mamo. O.
Witaj!
Mamo. O. Wiem, że Bocian mówi prawdę o Afryce. I wiem, że wybiera się tam właśnie teraz.
Co ty tu wyprawiasz? To mój bocian!
Teraz już nie!
Ty mały złodzieju!
Mijały kolejne noce, a każda była bardziej pełna przygód niż poprzednia.
Sny poruszają ludzkie serca. Ludzie kierują się w życiu głosem serca. Bez snów ludzie byliby niczym. Ja jestem Ole Zmruż Oczko. Jestem tak stary jak czas. Antyczni Rzymianie nazywali mnie Morfeuszem, bogiem od snów. Znają mnie królowie i biedacy.
Co się dzieje? Gdzie moja herbata? O, witaj. Jesteś w samą porę. Ach, moje nogi są już tak zmęczone.
Wygląda na miłego, wcale nie jest straszny.
Tak, ty nie spotkasz się z nim jeszcze bardzo długo. Ale cieszę się, że go polubiłeś.
Ha.
Wkrótce się zobaczymy.
O. O.